Cześć! Lądujemy? Nazywam się Bogna Kowalczyk i zapraszam Cię do kojącej, wzmacniającej medytacji, w której przy pomocy wyobraźni pogłębimy swój kontakt z ciałem i z kreatywnością. W tych narzędziach jest moc. Do medytacji, które proponuję, nie potrzeba żadnych narzędzi specjalnych, nie potrzeba nic umieć, można robić to pierwszy raz. To, czego potrzeba, to tylko miejsca, gdzie nikt nie będzie przeszkadzał nam. A postaram się również zaproponować takie medytacje, które można zrobić w autobusie albo nawet dosłownie w kilka sekund, kiedy rozmawia się z kimś i poczuło się, że chce się sprawdzić, co u nas. W moim doświadczeniu z czasem w pracy z klientami zauważam, to nie zawsze są tylko medytacje, to są również inne techniki, ale zauważam, że takie zbudowanie wewnętrznego, symbolicznego świata staje się dla nas takim trochę wytrychem, że możemy zajrzeć, jak tam nasze wewnętrzne drzewo <laughs> i wiemy lepiej, jak czujemy się dzisiaj. To jest o tyle łatwiejsze, że w takim myśleniu jesteśmy wobec siebie trochę bardziej szczerzy. Łatwiej nam powiedzieć, co czujemy, albo właściwie zobaczyć, jak się czujemy, wyobrazić sobie, jak się czujemy, ponieważ emocje najlepiej organizują się językiem symboli i wie to każdy, kto kiedykolwiek powiedział, że to rozstanie jest jak skok z mostu, a mógł powiedzieć, że to rozstanie jest jak odpłynięcie okrętem w nieznane. I w takich miejscach jest nam dużo łatwiej o szczerość, a co za tym idzie, już sam akt szczerości wobec siebie jest kojący. I na pewno też kierujący nas w miejsca, w których będziemy bardziej autentyczni. Także chyba to w kilku słowach jest to, co robię. No i tak. I zobaczmy, co się stanie. Podoba Ci się to, co robię? Sprawdź www.bognakowalczyk.com.